Yo, siemano, z tej strony Macioch i witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry. Ziomeczki, jesteśmy na Kwadratowej Masakrze. Są tutaj wszyscy, których widzicie, także słuchajcie, możecie się z nimi przywitać w komentarzach. A my, słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie kontynuować to, co zaczęliśmy na live'iku. Także mordo, jeżeli chcesz zobaczyć więcej maciochowych przygód na Kwadratowej Masakrze, nie chcesz przegapić żadnego live'a, to koniecznie zostawiaj teraz subskrypcję. Masz codziennie live'a, codziennie odcinek, naprawdę warto, ale do rzeczy, słuchajcie, na live'ie zrobiliśmy oto tę wyspę i oto ten mur, słuchajcie, tutaj będzie nasz gród, taki średniowieczny, z Abrą będziemy tutaj mieszkać. Ja się głównie zajmuję budową, tutaj jest, słuchaj, bardzo ładnie napisane teren budowy, uwaga na głowę, Maciek nadzoruje elo. Także ziomeczki, ten mur robiliśmy sobie i wyspę na live'iku, ten mur, słuchajcie, jeszcze będzie trochę przebudowany, bo słuchajcie, na początku troszkę nie wyszedł, teraz już wiem, jak go zrobić, widzicie, tutaj jest szerzej, tutaj jest węziej, ja to jeszcze będę, słuchajcie, ogarniał, ale dzisiaj robimy sobie wieżę, słuchajcie, nie robimy żadnego nudnego muru, słuchajcie, po to patrzcie, co mam w eku, patrzcie, co ja mam w eku, masakrycznie dużo stone bricków, masakrycznie dużo drewna i jak... Ten intro, słuchajcie, nie powinno cię tu być, gościu, wypadł stąd, wypad, wypad, mówię. Co do Maciocha wchodzisz? Mówię, że teren budowy to wypad, dobra? No, ty, no serio, wypad. Jak mówię wypad, to wypad. Ej, słuchajcie, jakiś mega oporny ten koleś, ale dobrze, udało się, załóżmy kask i słuchajcie, robimy sobie wieżę. Wieża będzie, słuchajcie, w tym dokładnie miejscu, gdzie widzicie tego dirta. Będzie ona 4x4, chciałem ją zrobić 5x5, ale wtedy ten mur by nam bardzo niesymetrycznie wyszedł i to by nie była sytuacja premium. Także słuchajcie, robimy sobie 4x4. Ale mam nadzieję, że będzie spoko i ona właśnie będzie ze stone bricków. Także słuchaj, gościu, we to rozwal, we to rozwal. I patrzcie, tutaj mamy normalnie dirciocha, ale słuchajcie, nie no, zrobiłbym coś takiego. Patrz, tutaj będzie 4x4, czyli tak, dobra, inaczej, przechodzimy do budowy. O, żeby słuchajcie, już nie było, że ja się zajmuję innymi rzeczami. Tutaj będzie normalnie to, tylko wiecie co, od tej strony zrobiłbym to troszkę inaczej, czyli tak, od zewnątrz będzie ładnie, ale od tej strony fajnie, słuchajcie, jakby to było troszkę jeden poziom wyżej. Wiecie, o co chodzi? Jak nie wiecie, to zaraz zobaczycie. Czyli tak, słuchajcie, tutaj musi być ładnie, więc tutaj będzie oczywiście tak zrobione. Ale po tej stronie będzie takie wzniesienie, które oczywiście będzie zakryte. Ty się, wariacie, nie bój. Czyli tak, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, dobra. Okej, rozumiem, czyli musimy zrobić coś takiego. Dobra, czyli mamy to ogarnięte i patrzcie, o co chodzi teraz. Biorę stone brick slab, bo tak to się nazywa i słuchajcie, chodzi o coś takiego, że... Kurczę, w sumie to sam nie wiem, ale ja wymyśliłem sobie, patrzcie, byśmy zrobili sobie coś takiego. Zaraz oczywiście będziemy to robić w górę, tylko się... Kurczę, bo ja już robię bardziej takie detale, Zamiast, słuchajcie, ogarniać, wiecie, to co powinniśmy, no ale dobrze, słuchajcie, musi być ładnie. Nie, no dobra, słuchajcie, na razie myślę, że to jest troszkę bez sensu, bo to nam tylko powiększa, także rozwalmy to i zabierzmy się za prawdziwą robotę. Dobra, nie ma co, słuchajcie, rozwalamy tego dirta i po prostu jedziemy z wieżą. Także Macioch, weź nie wydziwiaj, bo my nie chcemy wydziwiania, tylko po prostu rób wieżę, dobra? Dobrze, dobrze, dobra, dobra, już robię, także słuchajcie. Robimy sobie wieżę. Ona nie będzie jakoś bardzo wysoka, no bo po co ma być jakoś bardzo wysoka? Aczkolwiek musi być taka, żeby spełniać swoją funkcję, czyli obserwować wszystkich i wszędzie. No słuchajcie, musimy widzieć wszystko na naszej wieży. Będziemy sobie ogarniać, także słuchajcie, myślę, że spokojnie ona powinna być, tak jak patrzcie, teraz ma chyba 4 kratki, no to jeszcze słuchajcie, myślę, że no tak dwa razy tyle spokojnie, czyli patrzcie, 3, to robimy sobie jeszcze, słuchajcie, tyle, no tak z 10 kratek, żeby miała wysokości, no to będzie mało. Także słuchajcie, więcej. Ja wiem, że teraz sobie taki komin, potem go sobie, słuchajcie, ogarniemy. Potem nie bój się, wariato, ogarniemy go. A fajnie też to będzie wyglądało, że ona będzie tak naprawdę częścią muru. Dzięki temu, słuchajcie, tutaj, jak sobie zrobimy kładkę na tym murze, będziemy mogli normalnie zrobić piętro i to będzie całkiem spoko. No, gwarantuję, że będzie spoko. Słuchajcie, muszę uważać, bo patrzcie, tego stone bricka niby mam dużo, ale jednak nie jakoś bardzo dużo. I słuchajcie, myślę, że to już będzie końcowe piętro. Okej, nie jest to jakaś potężna, niesamowicie wysoka wieża, ale po pierwsze, widać z niej całkiem fajnie wszystko, plus przede wszystkim, słuchajcie, no w porównaniu do muru to ona jest wysoka, także słuchajcie, ja mam tutaj na telefonie obrazek pomocniczy, który pokazywałem na live'ie, także słuchajcie, jak to ma wyglądać mniej więcej, to też mogliście na miniaturce widzieć, także nie będę wam pokazał, słuchajcie, muszę się tylko posłużyć rysunkiem, jak to ma wyglądać. Dobrze, dobrze, ja już wiem, jak to ma wyglądać. Teraz, słuchajcie, robimy taką rameczkę, pyk, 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 coś takiego, o, ktoś zginął, lol, zginął przez creepera, Napiszemy, słuchajcie, smutną buźkę. Nie, to była wesoła buźka. Chcemy napisać smutną buźkę. O, smutna buźka. <laughs> No, jak ktoś tutaj ginie, to zawsze, słuchajcie, wszyscy się jednoczą. No. I piszą sobie znicz albo smutne buźki. Także dobra, słuchajcie, robimy sobie coś takiego. I tutaj musi, słuchajcie, już chyba być normalnie coś takiego grane. Patrzcie, pyk, pyk. Okej. To nie będzie jakaś, słuchajcie, o kurczę. Coś mi, słuchajcie, tutaj nie gra. Widzicie, ten projekt wieży był na wieżę 5x5 i to by grało na wieży 5x5, a nasza wieża jest troszkę inna, więc będziemy musieli zmodyfikować ten pomysł, rozwalając to i słuchajcie, zrobimy po prostu coś takiego. Patrzcie, że jeżeli mamy, słuchajcie, coś takiego, spoczko. Kurczę, to w sumie nie wiem, jak to zrobić. Możemy zrobić na początek coś takiego, a potem pokombinujemy, dobra? Dobra, słuchajcie, może tak być, okej, czyli teraz robimy coś takiego, dobra, dobra, pyk, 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 pyk. Ta wieża też, słuchajcie, nie ma być jakoś mega funkcjonalna, ona bardziej ma po prostu wyglądać, bo wiadomo, że tutaj, słuchajcie, żadnej wojenki nie będzie, na kwadratowej masakrze raczej ciężko, słuchajcie, o wojenkę tutaj jest, to jest, no, bardzo przyjacielski serwer, także ona po prostu ma ładnie wyglądać, słuchajcie, czy to wygląda ładnie, powiedzcie mi, normalnie, ej, jak dla mnie, Ej, to wygląda mega ładnie, okej, przypomina to komin, zgadzam się, ale zaraz to ogarniemy. Zaraz to ogarniemy, także się nie bójcie. Słuchajcie, tutaj będzie normalnie drabinka. Mam sporo drewna, także słuchajcie, drabinka będzie. Dobra, zejdźmy sobie, słuchajcie, na dół, pyk, pyk, pyk i zacznijmy ogarniać. Bo tak, potrzebujemy na pewno płotków po to, żeby mieć, słuchajcie, flagę. Potrzebujemy także drabinek i potrzebujemy ładnego wejścia. Musi być ładne wejście, także słuchajcie, teraz się zajmiemy wejściem. Pyk, pyk, pyk. Bo nie po to robiłem te slaby, żeby ich nie wykorzystać. Także słuchajcie, tutaj jest niby wejście, ale ja bym zrobił to w takim stylu, że patrzcie, tutaj będzie pierwszy poziom, czyli tutaj bym zrobił wejście, patrzcie. O, coś takiego bym zrobił, pyk. Dobra, o, i to mi się podoba, tylko że tak, teraz musimy rozwalić to. Seryjnie, gościu, musimy to rozwalić. Dobra, i to może być, słuchajcie, wejście. Tutaj gdzieś byśmy zrobili drabinkę i to by było całkiem, myślę... Ty no, ej, całkiem przyjemnie, patrzcie, wieża nie jest duża. Wieża... Ty, ale wygląda naprawdę fajnie. Okej, słuchajcie, jeszcze ją jakoś zaraz udekorujemy tymi cobblestone'em, zwykłym stone'em, słuchajcie, damy kilka takich klocków zwykłych i to naprawdę może fajnie wyglądać, ale przede wszystkim, słuchajcie, zrobimy okienka. Będą, słuchajcie, okienka normalnie, patrzcie, jakbyśmy na przykład, patrzcie, ten klocek wymienili na stone'a, dobra, dawaj tego stone'a, gościu, tutaj. Stone'a, to już, słuchajcie, będzie spoko wyglądało. Od tej strony, słuchajcie, też sobie damy stone'a, na przykład, patrzcie, damy sobie tutaj stone'a i damy sobie stone'a, nie wiem, tutaj na przykład, wyżej może być jeszcze, pyk, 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 elegancko. Dobra, mordy, teraz musimy zrobić na pewno drabinki, żeby się sensownie przemieszczać. Także słuchajcie, myślę, że tyle drabinek może być. Pyk, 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 okej, przemieszczać na górę i na dół oczywiście. Zbagowały się klocki, spoczko. I teraz pytanie tylko, gdzie drabinki, bo fajnie chyba byłoby, gdyby drabinki, patrzcie, były i tu, i... A, tak nie można. No dobra, to zrobimy po prostu tylko tu drabinki. Chyba że, słuchajcie, byśmy zrobili drabinki na przykład tutaj, żeby ładnie to wyglądało, bo... Nie, dobra, słuchajcie, nie ma co wydziwiać, po prostu zróbmy sobie drabinki tutaj i gitara siema, patrzcie. Mamy sobie takie drabineczki, wszystko jest fajnie. Teraz możemy, słuchajcie, zeskoczyć tutaj i też zrobić tutaj wejście, patrzcie, normalnie tutaj będzie cobblestone, albo nie, użyjemy sobie slabów. Patrzcie, tutaj normalnie będą, patrzcie, takie slaby, że tak powiem. I tutaj będzie normalnie wejście, patrzcie, pyk, pyk, pyk i sobie możesz zrobić tak, elo, ej, a w sumie to mi się nie respi życie. Także może ja lepiej coś zjem. Halo, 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 myszka mi się zacięła, ale już jest wszystko pod kontrolą. Dobra, rozwalamy to. Okej, to też rozwalimy. I wiecie co? Podwójne te strasznie, słuchajcie, ograniczają widoczność. To mi się nie podoba, a jakbyśmy to rozwalili, to nie wiem, czy słuchajcie, czy to będzie ładne.
Szczerze mówiąc, także musimy zejść i po prostu zobaczyć. No, na podstawie, wiecie, na zasadzie prób i błędów będziemy to ogarniać. No kurczę, teraz to jednak gorzej wygląda, ale zawsze, słuchajcie, możemy dać albo te właśnie slaby w miejsce tych bloków, albo możemy dać płoteczki. Także słuchajcie, zróbmy sobie płoteczki. Żeby zrobić płoteczki, potrzebujemy jeszcze bardzo dużo, słuchajcie, patyków. Także kurczę, ja nigdy nie pamiętam, jak się robi to, no ale chyba się robi w taki sposób, tak? Zobaczmy, słuchajcie, zobaczmy, czy Macioch ma... <gasps> Macioch ma rację, także słuchajcie, troszkę sobie płotków zrobimy. Raz, dwa, trzy i teraz jeszcze raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, tyle płotków na razie wystarczy, także słuchajcie, wejdźmy sobie tam na górę i zobaczmy, czy to ma sens, czy to będzie spoczko wyglądało. Jakbyśmy, nie wiem, słuchajcie, ogarnęli, kurczę. Na przykład, nie wiem, patrzcie, byśmy wykopali te dwa bloki i zrobili sobie coś takiego. Czy to będzie już lepiej wyglądało? To słuchajcie, może przełamać taką jednolitość tych bloków. No bo kurczę, postawiłem tutaj same stone bricki, więc nie ma co ukrywać, że to będzie to monotonne. Po to mam też tego kobla, żeby go troszkę wymienić i żeby to po prostu fajnie wyglądało. Patrzcie, teraz zrobiliśmy to w tym stylu. Ej, to już może lepiej wyglądać, słuchajcie, to już może lepiej wyglądać, tylko że troszkę mało jak na wieżę wygląda, bo kurczę, gdyby ta wieża była 5 na 5, nie byłoby żadnego problemu, ale ona musiała być 4 na 4, także słuchajcie, na razie niech tak zostanie. Weźmy, słuchajcie, sobie teraz kobla, zwykłego po prostu kobla i zejdźmy sobie na dół. Zobaczmy też, jak ta wieża wygląda. Myślę, że wygląda spoczko. Ej, ona wygląda epicko teraz. Nawet słuchajcie, nie wiem czy, patrzcie, tego bloku i o tego nie zamienić. To sobie zaraz przetestujemy, ale przede wszystkim patrzcie, ten stone wygląda mega dobrze. Także bierzemy sobie, słuchajcie, dirta i powciskamy tam cobblestone'a. Powciskamy gdzieś, gdzie niegdzie cobblestone'a. Na przykład, słuchajcie, patrzcie, tu jest ten stone, to tutaj możemy dać cobbla. Patrzcie, pyk. O, i tak po prostu normalnie cobble sobie wiedzie. Patrzcie, o co chodzi. Tutaj damy sobie kobla i teraz tak, rozwalimy sobie tego dirta i zobaczmy, czy to dobrze wygląda. Mi się wydaje, że może całkiem nieźle. Ej, to wygląda dobrze. Ej, to naprawdę wygląda fajnie, patrzcie. Po prostu musimy dać tego troszkę więcej. Na przykład, patrzcie, dałbym sobie tutaj kobla. O, jakiś kobelek se poleciał. Wiecie co? To bym, słuchajcie, jednak wymienił na te stone bricki, bo troszkę za gęsto. Także patrzcie, pyk. Ej, to są serio takie mega detale. W sumie głupio, słuchajcie, że was troszkę tym pewnie zanudzam, ale kurczę, ej, naprawdę to wygląda dobrze. Także halo, halo, podbudujemy się jeszcze troszeczkę i zrobimy to zaraz. Bo z zewnątrz, słuchajcie, to musi być naprawdę perełka. To musi być wizytówka, bo jednak, słuchajcie, ta wieża, sam zamek, słuchajcie, będzie naprawdę mega widowiskowy, ale wieża, no to jest wizytówka. Także słuchajcie, patrzcie, idziemy sobie tutaj, siema, siema, halo, halo. No i wygląda to nieźle. Ej!
To wygląda dobrze. Naprawdę to wygląda dobrze. A nie było to w ogóle trudne w budowie, muszę wam przyznać. Od tej strony wygląda, bym powiedział, średnio, bo tutaj jest naprawdę, słuchajcie, duży otwór, plus to mi przeszkadza, także wiecie, słuchajcie, jednak podjąłem decyzję, że będzie trzeba z tego zrezygnować i tyle. Słuchajcie, no bo patrzcie, jednak teraz wygląda to już dużo porządniej, dużo lepiej. No i tyle, słuchajcie, wejdźmy sobie w takim razie na górę, albo od tej strony, słuchajcie, możemy sobie zrobić, nie... Dobra, nie będę robił tych detali, słuchajcie, od tej strony możemy spróbować zrobić to, co powiedziałem wcześniej, czyli wymienić to na płotki, patrzcie, pyk, byśmy zrobili i zrobilibyśmy tutaj pyk, dobra, i teraz sprawdźmy, jak to wygląda, jeżeli będzie dobrze, to podmienimy zaraz wszędzie, a ja sobie w tym czas zjem. Spoko, ale gorzej, wygląda gorzej, co prawda, nie no dobra, gorzej wygląda, patrzcie, jak wygląda od tej strony, o, tutaj wygląda nieźle. Nie, przez te płotki, które są bardzo jasne, no i są takie nieagresywne, bo są po prostu płotkami drewnianymi, zabiera to takiego klimatu wojennego, aczkolwiek przynajmniej cokolwiek widać. Gdyby to była, tak jak mówię, wieża 5 na 5, to nie byłoby problemu, ale że jest 4 na 4, no to słuchajcie, musimy zrobić jakiś kompromis. No i tyle, słuchajcie, mamy tak naprawdę z grubsza ogarnięte, więc w sumie możemy zająć się właśnie tymi, słuchajcie, detalami, o których mówiłem wcześniej. Czyli widzicie, tutaj normalnie się, słuchajcie, podbudujemy dirtem. Pyk, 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 halo, halo, proszę się podbudować dirtem, panie Maciochu, do przodu. I musimy to sobie pozamieniać na kobla, tu i ówdzie. Patrzcie, na przykład tu sobie damy na kobla. Halo, czy ja tutaj ten klocek mogę? Chyba raczej ten klocek będzie lepiej wyglądał, jeżeli podmienimy. Spoczko. Weź to, gościu, rozwal, okej. Dobra, to też rozwalamy. Patrzcie, byśmy wzięli na przykład... O, no przecież to jest epickie, patrzcie, tu sobie damy coś takiego. I widzicie, to teraz wygląda jak taka stara wieża. Taka stara, zużyta, słuchaj, wieża. Naprawdę, na pewno to robi, słuchajcie, wrażenie. No napiszcie, słuchajcie, czy taka wieża wam się podoba i czy wy byście, słuchajcie, w takiej mogli zamieszkać, bo oczywiście nie będziemy tutaj robili rudery z tej wieży, ale no kurczę, chcę, żeby miała klimacik. Także słuchajcie, damy sobie jeszcze tutaj na przykład klocek kobla. Wolałbym użyć stone'a, ale nie chce mi się już, słuchajcie, już przepalać. Wszystko, co miałem ze stone'a, użyłem na stone bricki. Nie pomyślałem o tym zawczas, ale patrzcie, jak nasza wieża się prezentuje. Ty no, ej, szczerze mówiąc, jest naprawdę dobrze, tylko musimy okienka zrobić. O kurczę. O okienkach zapomniałem i z okienkami znowu jest problem spowodowany tym, że ta wieża jest 4 na 4, bo gdyby była 5 na 5, to byśmy zrobili pojedyncze okienka, a teraz jak zrobimy pojedyncze, to jest niesymetrycznie, ale słuchajcie, mimo wszystko możemy spróbować, na przykład zrobić tutaj okienko, potem na przykład zrobić okienko wyżej, słuchajcie, spróbujmy, weźmy sobie dirta, bo go się szybciej rozwala i patrzcie, byśmy zrobili sobie okienko o... Nie wiem, w tym momencie na przykład, dobra, zobaczmy, słuchajcie, jak to wygląda. Będą wtedy niesymetrycznie, ale nadal może to wyglądać całkiem nieźle. Na to liczę, słuchajcie.
O, ej, w sumie to wygląda dobrze. Jedyne co, to przeszkadza ten cobblestone, który jest za okienkiem, bo on się zlewa. Ale to wygląda całkiem, słuchajcie, przyjemnie. Ja bym to zostawił, tylko bym, słuchajcie, no wymienił jednak tego kobla. Tego kobla, co jest tam, bym wymienił na stone bricka, bo on się zlewa po prostu z tamtym innym koblem. Ja wiem, że to są mega szczegóły, ale no po prostu tak to wygląda. Także słuchajcie, rozwalamy to jeszcze raz. I robimy okienka. Potrzebujemy okienek! W naszym, słuchajcie, pięknym tym, <laughs> w naszej pięknej wieży. Możemy sobie zrobić na przykład okienko. Kurczę, żeby tutaj, wiecie, jakbyśmy zrobili tu okienko, to nie będzie źle wyglądało. Patrzcie. Bo wtedy będzie okienko na tej samej wysokości po dwóch stronach. Ty, no nie, no jest nieźle chyba. Chociaż, kurczę, nad tymi oknami będę musiał się jeszcze zastanowić, aczkolwiek na razie, słuchajcie, bym je zostawił, bo załatać się to nie ma problemu, na razie bym je zostawił. Także słuchajcie, wieża wydaje mi się, że jest skończona. Oczywiście będzie jeszcze zmieniana, na pewno nie raz, ale jako taka wstępna faza to jest skończone. Także spoko, słuchajcie, patrzcie, mur zacząłem robić, bo na początku, słuchajcie, zrobiłem na live'ie, kto był ten wieżę, zrobiłem go tak wąsko, a potem ogarnąłem, że on musi być tak szerzej i dopiero ogarnąłem patent. Także słuchajcie, w sumie mogę przy was teraz zająć się tym murem. O, jeżeli, słuchajcie, ktoś był zainteresowany wieżą, no to sobie pooglądał wieżę, a teraz, słuchajcie, możemy w sumie ogarnąć ten mur. Także jeżeli, słuchajcie, też ktoś jest ciekawy, jak się go robi, no to proszę bardzo. Teraz macie no tak naprawdę filmik instruktażowy wręcz. Pyk, patrzcie, tutaj muszą być... Łe! Halo? Coś tutaj poszło nie tak. Tutaj muszą być, słuchajcie, 4. Ok, 4 na wysokość i tutaj lecą schodki. No i to ma być właśnie coś takiego. I to wszystko chyba ma być rozwalone. Halo, czy to będzie się zgadzało? Nie wiem, ale dobra, do wyburzenia. Czy nie do wyburzenia? Tak, do wyburzenia, słuchajcie, wszystko teraz musi iść do wyburzenia i będziemy to robili na nowo, dokładnie ten mur. Budowa jego nie jest skomplikowana, ale po prostu trzeba, wiecie, sporo bloków mieć, bo trzeba mieć cobblestone'owe bloki, półpłytki i schodki, także w sumie nie jest to jakieś ciężkie do zrobienia, no ale wiadomo, trzeba się troszkę narobić. Dobra, słuchajcie, robimy to i teraz zajmujemy się murem, czyli patrzcie, jeżeli tutaj jest cobblestone'owy jakby wieża, nie, nie wieża, taki filar po prostu, to słuchajcie, dajecie po prostu schodki na dół, schodki na górę, teraz stone slab, stone slab i tak samo schodek, teraz słuchajcie, potrzebujemy tego filara, czy filaru, na wysokość 4, no i możemy dać schodek i widzicie, bardzo się ładnie robi. Oczywiście te dziury tak nie zostaną, gościu, to wszystko będzie ogarnięte. No, będzie ogarnięte. I teraz od nowa, schodek, schodek, półpłytka, półpłytka, teraz tak, schodek, filar, czteroblokowy, ok, i lecimy znowu z tym. Wydaje mi się, słuchajcie, że zaraz będzie idealnie, bo patrzcie, znowu robię pyk, pyk, teraz tak, półpłytka, półpłytka, I znowu tak, schodek. Ej, zabrakło mi schodków na maksa. Ej, idealnie jest teraz, patrzcie, robię tak i zabrakło mi jednego schodka, który sobie teraz na pewno dorobię. Nie mam żadnego? Na serio? No dobra, to w takim razie dziwna sprawa, no ale trudno. Pyk, pyk, pyk. I słuchajcie, mamy ogarnięte, została mi tylko jeszcze jedna ściana. Plus tutaj, słuchajcie, się zastanawiam, czy nie zrobić drugiej wieży, która by była idealna, idealnie taka sama, bo kurczę, to by jednak było fajne. Widzicie? To ma być gród taki średniowieczny, słuchajcie. Ma wyglądać to mniej więcej tak samo jak na miniaturce, także widzicie, takie królestwo by było. Oczywiście tej szopy już nie będzie tutaj. No i to będzie wyglądało. Słuchajcie, wieża myślę, że udana. Fajnie wyglądają te cobblestone'owe bloki, więc słuchajcie, jeżeli takie coś wam się podobało i chcecie zobaczyć więcej maciochowych przygód na kwadratowej masakrze, to koniecznie, słuchaj gościu, zostawiasz łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Masz codziennie live'a, codziennie odcinek, więc naprawdę warto, żeby nic nie przegapić. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego i yo!